Tak wiem, przez tydzień nie było odcinków z The Sims 4, za co musicie mi wybaczyć, ale miałem parę wyjazdów ostatnio i no nie nagrałem Simsów, nagrałem inne gry, więc jeżeli ich nie widzieliście, to bardzo serdecznie zapraszam w kartę. <laughs> Haha, ale przyspieszyłem, co? No, ale no i tygodniowa przerwa była, ale już wracamy do Simsów z regularnością, słuchajcie, więc na starcie fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, bo jeżeli będzie dużo łapek w górę, to będzie częściej, właśnie będą częściej odcinki z Simsów. No i możecie zostawić subskrypcję, żeby być na bieżąco, a my jesteśmy właśnie w Simsach czwóreczce tutaj, jak możecie zauważyć, elegancko. I pewnie się zastanawiacie, halo Marcin, co w dzisiejszym filmie zrobisz, mordeczko? Słuchajcie, w dzisiejszym filmie jest akcja taka, że Marcin ma podjąć karierę, tak, chcę podjąć karierę, bo pisaliście mi odnośnie tych sztalug dla Marcina i napisaliście mi bardzo ciekawe rzeczy, że generalnie muszę podjąć karierę malarza, żeby właśnie taką, słuchajcie, sztalugę dostać. Dlatego my sobie podejmujemy właśnie taką karierę i będziemy w tym zajebiści, bo to będę malował w końcu ja, nie? Wiesz, o co chodzi, ziomal, więc malarz dajemy sobie ok. No i będziemy mieć, niestety będziemy musieli pracować, nie będziemy pracować w domu, ale będziemy, słuchajcie, pracować jako malarz, czyli będziemy mogli, słuchajcie, mieć sztalugi, będziemy mogli mieć sztalugi, o, możesz iść się wylać w sobie, ziomeczku, możesz iść się wylać, i będziemy mieli, słuchajcie, większy jakby większy level, większe doświadczenie w tym wszystkim, tak mi się wydaje przynajmniej, nie? Media wypłaty za zlecenie 300, aha, okej, dobra. Maja w ogóle jest ten, po robocie, a ty Maja chcesz się wykąpać i chcesz iść spać, bo w ogóle, jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to właśnie robiłem mały remont, no teraz musimy przestać remontować, bo nie mam siana troszeczkę, nie chcę wydać ostatnich oszczędności, więc tutaj, słuchaj, Maja sobie pójdzie spać, bo widzę, że ona chce się myć i w ogóle i później chce spać, więc spoczko. Marcin w tym czasie będzie pracował, tak, kontynuuj obraz, mordeczko, kontynuuj obraz. A co z naszym Czarusiem? Czaruś sobie kima, okej, dobra, Marcin, jak skończysz, mordo, a nie, dobra, jak on śpi, to nie będziesz go budził. Po prostu maluj, ziomal, zobaczmy, jak tam twoja kariera. A nie, to jest Maja, dobra. Obiecujący debiut, okej. Czemu ty... Co? Co? Czemu wyrzuć obraz? Halo, nie, nie wyrzucaj obrazu, co mu? Czemu obraz wznosi pewność siebie, styl... Ej, czemu wyrzuć? Halo. Aha, czyli coś nie pykło. Dobra, to jeszcze jeden, Marcin, jeszcze jeden, dasz radę, mordo. Dasz radę. O, Maja idzie spać, jest godzina 19, więc w sumie trochę wcześniej jak na jak na spanko, no ale dobra, skoro tak chce, no to tak ma. My zaczynamy pracę, słuchajcie, o 9, okej, czyli nie możemy, słuchajcie, całą noc też nie wiadomo co malować, bo kurczę, musimy być w miarę wypoczęci. Dostępny 3 dni wolnego mamy, wow, dobra, i 21 Simelo Coinsów na godzinę, nie jest źle, czy ty to sprzedasz? Wow! Okej, Teraz pytanie, czy sprzedać to do galerii sztuki, czy sprzedaj kolekcjonerowi? My potrzebujemy być sławni. Czy coś tam się ruszyło? Halo? Nic się tam nie ruszyło. Kurde, bardzo niedobrze, ale dobra, Marcin. Możesz iść spać, pozwalam ci iść spać. Ty, Maja, śpisz, okej, więc przyspieszamy sobie czas na maksa, niech oni sobie kimają. Elegancko, czy Czarek, czy coś z tobą nie, jest coś nie tak? Nie, okej, śpisz sobie. Skoro Czaruś sobie śpi, to jest git. Mordo, jest git. Git, git, malina, okej, dobra. Maja wstała, czy ty, Marcin, jesteś głodny? Będziesz głodny, więc ty, Maja, już wstań i zrób obiad, ale pierw to wytrzyj. Wytrzyj to i posprzątaj pierw, posprzątaj, nie, sprzątnij. Weź za, nie, schowaj porcję do, nie, dobra, możemy... Czekajcie, bo wiemy, o, właśnie tak, w taki sposób. Ale Maja, musisz, słuchaj, zrobić jakiś super zarąbisty dla rodzinki tutaj śniadanko, bo Marcin idzie pierwszy dzień do pracy, więc wiesz, kury, nie ma lekko. <coughs> Sorki. Dobra, Maja, teraz zaczynasz gotować, bo już widzę, że mega, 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 mega głodna jesteś. Wow, osiągnęłaś trzeci poziom. Gratuluję, Maja, jesteś wariatka jednak, nie, kury, dobra. Rób sobie tą jajecznicę, zarąbiście i ją zaraz zjedz. Jak zjesz, Maja, okej, jedz sobie, sztos, ty sobie jesz. Marcin prawie jest wyspany, jak wstaniesz, to też zjesz, mordo, weź porcję. Później się, stary, wykąpiesz. Później wyjdziesz z Czarkiem na spacer, albo nie, dasz mu przysmak. W sumie jest 3:00 nad ranem, to nie wiem, czy to jest dobra godzina, żeby tutaj, kurde, świrować sobie, nie, dobra, to sobie możemy schować tu, sztos. Okej, dobra, Marcin sobie tutaj zajada, Maja tutaj widzę, że wszystko jest git. Idź skorzystać, dobra, to ty, Maja, pójdziesz z Czarkiem na ten. Kurczę, no. O, wyszczotkuj go w sumie, wyszczotkuj go, Maja. Maja, musisz go wyszczotkować, kurde, co my tutaj mamy? Odczuwa inspirację, to bardzo dobry znak, Marcin, to bardzo dobry znak. Ty się tutaj wykąp, co jest z tobą, Maja? Nie swoja, o kurczę, no tak, no bo musisz wybić pieska, no ale dobrze, zaraz ci to przejdzie, nieprzyjemne otoczenie, no okej, aha, bo on śmierdzi. Zabierz, nie, nie, co się stało, zapytaj go, no. Co się stało? Czarek, co się stało z tobą? Okej, dobra. Ja proponuję... Jest chory znowu? Co jest? Ej, dlaczego tak się dzieje? Halo. O nie, on wymiotuje! Ej, bardzo źle, bardzo źle, dobra.
Nie ty, kurde, bo to ty masz ten. O shit, dobra, bo ja chciałem, żeby Maja z nim pojechała, a nie ty, Marcin, więc Maja go weźmie do weterynarza. Okej. A ty? Nie, ty nie, dobra. A ty, Marcin, w sumie nie wiem, stary, pooglądaj telewizję, oglądaj kanał, oglądaj, dobra, sztos. A my musimy iść ogarnąć Czarusia, nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale co odcinek, jak mogliście zauważyć, kto ogląda na bieżąco, to wie, że bardzo często Czaruś nam choruje, kurczę. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, mi się to nie podoba. Nie podoba mi się to, że nasz piesek choruje, bo tak nie powinno być. Hello, no. Hello, nie powinno tak być. Dobra, idź, Maja, tutaj zapisać Czarka. Wydupiaj, baba! Baba, wydupiaj, kury, dobra, o, tutaj, zapisz Czarka. Zapisz Czarka, żeby go tutaj zbadali. Okej, weterynarz wkrótce przyjdzie, sztos. Ty, Marcin, w tym czasie... Nie, jeszcze do pracy nie ma. Rozwijaj umiejętności, zadbaj o siebie, okej, sztos. Ale przez to, że kurde go pogoniłem z tym prysznicem, jest teraz nie swój, więc troszkę lipka. Troszkę lipka, ale dobra, okej. Co? Maja Józia <laughs> są znajomymi, o co chodzi? What the fuck, man? O co tutaj chodzi, ziomal? Dobra, okej, lecimy. Zobaczmy, co nam doktor znowu powie. Co tym razem Czaruś, czego tym razem Czaruś się nabawił, no? Wygląda na to, że przypadłość, na którą zapadł Czarek, to odrażajka chlustająca, okej? No to nie no, jak zawsze najdroższe leczenie, no bo kurde, Czarek musi być od razu zdrowy, nie? To nie ma tak, że oszczędza się na piesku, nie można oszczędzać na piesku. Dobra, wracaj, Maja, do domu. Zobaczmy, co się tam dzieje u Marcina. Dobra, cyk, elegancko, elegancko, wracamy sobie do domu. No i zaraz Marcin będzie szedł, słuchajcie, do pracy jako malarz. Zobaczymy, jak mu pójdzie w sumie, tak szczerze jestem ciekawy, bo tutaj widzę, że wszystko git, ogląda sobie telewizję. Maja, ty w tym czasie możesz się pouczyć, poćwicz umiejętności aktorskie, bo może być może zadzwonią do ciebie jeszcze dzisiaj, a ja proponuję, że my pójdziemy z Marcinem dzisiaj do pracy w ogóle. Zobaczymy, co tam, jak to będzie wszystko wyglądać, bo jestem mega, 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 mega ciekawy. Paskuda, aha, okej. Marcin za godzinę zaczyna pracę, okej, to na luziku. Czy ty, Marcin, coś potrzebujesz? Nie, ty nic nie potrzebujesz, dobra, tylko widzę, że wanna niskiej jakości, wykąp się. No dobra, weź, Marcin, tą kąpiel. Okej, dobra, sztos. Już możesz, stary, przerwać tą kąpiel. Skoro jest ci dobrze, to jest ci dobrze. O to chodziło. Dobra, Maja, ty się uczysz, przemawiasz, znaczy, weź może Czarka, mordko, na spacer, tak, długi spacer, idź pobiegać, idź pobiegać, Maja. Ja myślę, że bieganie tobie dobrze zrobi, tak mi się wydaje, okej. Marcin, ty poszedłeś do roboty? Tak. Marcin poszedł do a, w pracy, okej. A czemu nie mogę iść z nim do pracy? Jak zawsze chciałem iść... Ej, halo, ja chciałem z nim do roboty, co to ma znaczyć?
To co tutaj robi? O co chodzi, ty? O kurczę, rozpoczął się zlot zapaleńców, kliknij dwa, okej, pokaż informację. Co my tutaj mamy? Planeta Miód Malina. O kurde, co to jest? Hakton, czy masz w sobie to coś, co pozwoli ci zostać najlepszym hakerem? Wybierz się na zlot zapaleńców. O kurde, ziomal. Ziomal, będziesz musiał się wybrać. Dobra, pójdziesz później, po robocie, bo teraz nie możesz sobie na to pozwolić. Teraz nie możesz sobie na to pozwolić. Której ty kończysz pracę? O 17. Dobra, o 17 maja. Ty do tego czasu możesz się cały czas uczyć. Nie, sąsiad właśnie mi napisał, że ktoś pobił mój rekord na zlocie zapaleńców. O kurde. Przybądź ze... Co? Chcesz wpaść... Tak, okej, dobra Maja, możesz iść w sumie, bo i tak nie masz co robić. Chłopiec, kurde, w robocie, ty możesz się zająć czymś innym, nie? Wiesz, o co chodzi, kurde. Ale fajnie w sumie, że są takie eventy właśnie w Simsach, jakieś... What the fuck? Cechy parceli, okej, a ja nie... Graj w gry za pomocą maty z czujnikiem ruchu. Okej, ale gdzie to jest? Co jest, kurde? Czy to jest to? Okej, skupiona, nie. To jest chyba to, nie? Tak myślę. Tak, to jest to. Wow! Wow, co tu się dzieje? To jakiś Minecraft, słuchajcie. Minecraft w Simsach. Co jest? Co jest? Co tu się dzieje? Rozpoczyna wyzwanie na zlocie zapaleńców, udaj się do komputerów, aby przetestować umiejętności hakerskie. Dobra, leć, Maja. Czekaj, czekaj, opłać rachunki, serwisy. Nie, kurde, nie, no, graj w grę. Nie, halo, no Maja, masz tam iść, więcej opcji, ćwicz. Weź, o, sztos. Tak, musisz tam iść. Sztos, dobra, Maja. Lecisz z tym, lecisz im, pokaż im, kto tutaj rządzi, ziomal. Pokaż im, kto tutaj rządzi, Maja, musisz to wygrać, kurde. Co my tutaj mamy, kurde, zaproszenie do miasta, wędruj po mieście i rozmawiaj z... O, nowy poziom wbiłaś, Maja, sztos. Sztosik, to mi się podoba, okej, dobra, skoro już pohakowałaś, to teraz możesz... Widzę, że tu jest zaznaczane to cały czas, ja nie wiem dlaczego w sumie. Dobra, dawaj, lecisz z tym. Masz 24 godziny na zapłacenie rachunków, zanim w twoim domu zostanie odłączony prąd. Co jest? Ło kurde, dobra, zaraz je zapłacimy, czymś tam przejmujesz, ziomeczku, kurczy. Co się stało? Czy to... Nowy poziom granie w gry wideo, okej, sztos, ale... Badaj kosmos. Maja, musisz zbadać kosmos.
Ło kurde, co tu się dzieje? Ale co ty tutaj masz? Dlaczego? Co ja tu robię? A, no to ja też nie wiem, Maja, tak szczerze. Dobra, idź badać ten kosmos, mordeczko. Idź badać kosmos. Maja tylko nie zalicza. No nie. Dobra, Maja, wracamy do domu. Wracamy do domu, nie ma co. Chociaż ja bym chciał, żebyś zbadała kosmos, tak czy siak. Czy możesz... Ej, nie, czy to jest... Co jest? Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Czy my poleciliśmy w kosmos w Simsach właśnie? Maja zaczyna nagle odczuwać niepokój i nerwowość. Czuje dziwne mrowienie na dłoniach i stopach i ma lekkie zawroty głowy. Czy to objawy kosmicznego szaleństwa, czy coś jest... Okej, zwiększ obroty wentylatora, wymień filtr. Wymień filtr, Maja. Myślę, że to na pewno pomoże. To na pewno pomoże. Czuję się dobrze. Tak to się robi! Świeże powietrze naprawdę pomogło. Teraz spacer, usuń wszystkie dane. Spacer kosmiczny. Maja może teraz budować rakiety, montować stabilizatory ładowania, a także eksploatować kosmos. Co jest piękny kosmiczny dzień. Załóż skafander kosmiczny. Nie, załóż skafander kosmiczny, Maja. Kurde, co jest? Ona naprawdę poleciała do kosmosu. Aż nie mogę w to uwierzyć. Tak szczerze, wow. Ej, Maja, czemu ty znowu... Co jest z tobą? A tu się... Wykryty mały pojazd. O nie! Ej, co jest? Czy my kosmitów zaraz spotkamy? Kosmiczny pojedynek przyjmij. O nie! Ej, co się dzieje? Kosmiczny pojedynek, Maja oszalała. No dobra, przyjmij, babeczka, dawaj, lecisz z nimi. Lecisz z nimi. Pojedynek, żadne dwa pojedynki nie zaczynają w ten sam sposób. Dobra, atakuj, no już nie masz wyboru, kurde. Maja wygrywa! Wow! Ulepszony statek, który pilotuje Maja, szybko rozprawia się z tą arogancką istotą pozaziemską. Dobra, okej. Maja, możesz już wracać. Serio. Okej, już starczy. Dostałaś sianko, fajnie było, nie? Idź teraz do domu, mordko. Idź teraz do domu, bo ten chłop wrócił z roboty, trzeba zrobić obiad. Tak mi się wydaje. W sensie, no tak, no to chyba tak jakoś coś tego, nie? <laughs> Ale dobra, okej, zobaczmy, co my tutaj mamy. Ile? Musimy na pewno opłacić, opłać Marcin. Marcin zmienił grupę wiekową, dorośli, czeka cię spełnienie swoich marzeń, planowanie emerytury. O nie! Jesteśmy dorośli, tylko nie to. Opłać rachunki, Marcin, pierw. Jak już skoro jesteś już dorosły, to musisz opłacić rachuneczki, nie? Sztos. Dobra, co my tutaj mamy? A, Maja poszła se spać. Ten kosmiczny spacer będzie zachwycony, Maja zakłada swój skafander. Okej, ale Maja, idź spać. Idź spać, okej, dobra, fajnie było i tak...
Chcę przyjść do ciebie na chwilę, zgadzasz się? Nie, nie zgadzamy się. Kurde, mam babę! Co ty, kurde, ruda? Dobra, w takim razie, skoro ty, Marcin, jesteś głodny, to na twoim miejscu wziąłbym sobie weź resztki. Później idź się wypróżnij. I idź spać, stary. Ja myślę, że to jest odpowiedni moment. Ej, powiem wam szczerze, że się mega zdziwiłem, że Maja podróżowała dzisiaj w kosmosie. Nie wiedziałem, że są takie możliwości w Simsach. I w sumie to śmiesznie, w sumie to śmiesznie. A możemy zobaczyć, jak tam w pracy, Marcin, w sumie, bo ja nie wiem, jak u ciebie w pracy. Wspaniała, okej, dobra, malowanie obrazów nie zaczęte, okej, czyli jeszcze nie zacząłeś malować. No dobra, myślę, że jesteśmy bliżej niż dalej, żeby odegrać znowu debiut właśnie w malarstwie. Możecie pisać mi jakieś rady dotyczące tego, a my dzisiejszy odcinek kończymy. Widzimy się pojutrze, w sumie jutro i pojutrze i po pojutrze, bo filmy na tym kanale są codziennie, dlatego subskrybujcie ten kanał, łapkujcie filmy. Ja byłem Marcin, widzimy się jutro, trzymajcie się, na razie i pa pa. Puh.